Ile to już minęło? A tu dalej się nic nie zmieniło. Nie licząc tej dwójki na końcu. Siema, z tej strony Nokson, a to jest ponownie Little Nightmares 2 i tak dobrze nie przesłyszeliście się, ponownie Little Nightmares, ponieważ jeśli ktoś jest na nowym na tym kanale, może nie wiedzieć, że grałem kiedyś w jedynkę. I ona była na tyle zepsuta, na tyle mi się nie podobała, że wyklinałem później po nagrywce. Jakby dwójka ma już parę ładnych lat za sobą, szykuje się trójka. Po prostu chcę sprawdzić, czy będzie się w to grać lepiej, czy też i nie. Poza tym mam plany co do tej serii, więc zobaczymy wszystko, jak wyjdzie to w praniu. Tymczasem mamy jakiś dziwny korytarz. Tak, wiem, bez kamery jest, to tak też zabieg specjalny, ponieważ że pierwsza część była nagrywana bez kamery, to też planuję zrobić drugą bez kamery. Czaję, kapuję i nie rozumiem. <laughs> Co ja robię? Co ja gadam? Czy my jesteśmy szóstką, tą śmieszną postacią, tą z jedynki, czy nie? Czy my jesteśmy kompletnie kimś innym? Demo jest bezpłatne, więc ja w to grałem. Wiem, że tutaj są jakieś pułapki w liściach. Tak specjalnie ukryte. Ale no. Dobra, że jest od razu początek, to ja jeszcze powiem, jakie są moje plany co do tej serii. Planuję nie robić ją w formie odcinków, tylko w formie live streamów. Coś dokładnie na takiej samej zasadzie, jak było to przy Ghost Runnerze. Zresztą kuźwa, Ghost Runnera też będę musiał kupić i pograć, bo wstyd trochę, że tak super giera, ja ją nie gram jeszcze. Ale tak, no takie są wstępne plany, nie wiem, kiedy będzie najbliższy stream, ale możecie się spodziewać jakby coś albo z tej gry, albo z The Long Dark, tym bardziej, że jeszcze zima wróciła. Oho, ho, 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 niespodzianka na nas czeka tu. Biegniemy, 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 biegnij! Jesteś wielka. Nie jesteś wielka. Nie jesteś wielki. Ja nie wiem, jaka to jest płeć. Kurczę, ludzie, pomóżcie. Papier na głowie ma od śniadaniówki i tyle. To też nas zabija. Trzeba wymyślić inną taktykę. Biegniemy prosto, cały czas prosto.
To musi się zatrzymać. To się zatrzyma, na pewno. Się zatrzymało, ale było strasznie blisko. A, te liny. Stary, dobry Little Nightmares. Tu się nic nie zmieniło. To chyba tutaj nie powinniśmy iść. Powinniśmy pójść jakoś do góry. Czy naprawdę to jest takie proste? Naprawdę to jest takie proste. Ale fakt, ja w jedynkę nie grałem, ale czuję jakiś taki lepszy vibe tego wszystkiego. Jakby jest atmosferka, kontrolki są znacznie lepsze. Coś tutaj zmienili, to na plus. No jakby to, normalnie w jedynce to by od razu poleciało do góry. Dziwne rzeczy. O, skok wiary, jak w Asasynie. Let's go. To nie było do siana, to było na glebę. Ojojoj, przepraszam cię, nieznana osobko. Nie chciałem. Dobra, muszę się zbliżyć bardziej do siebie, a nie skakać jak porąbany psychopata. O, tutaj skoczyć, dokładnie. Jak mi przykro teraz jest. A dobra, trzymać trzeba myszkę, spoko. Tu już powinien się pojawić nasz kolega. Ej, właśnie, bo tutaj też było sterowanie kamerą. Dalej to jest? Dalej to jest. Super. Oho. Mhm. Tu jest pierwsza linka. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Tam była linka faktycznie. Tylko że to była siatka. Trzeba wziąć bucik. Wyrzucić go. Wziąć ponownie. Wziąć ponownie. I rzucić. Ale się dałem nabrać na to. Jak dziecko w przedszkolu. Ale tu jest cicho. Tu jest cicho. Poza tym nie mamy statku wodnego. Tylko mamy jakiś las. Więc kolejna bardzo ważna zmiana względem jedynki. Patyczek będzie mi potrzebny. I super, mamy naszą pierwszą broń. Nie no, laciek jest mocniejszy. Robimy tyle hałasu, a nikt jeszcze na nas nie spojrzał.
<laughs> To mi się podoba. Pułapka. Pułapki. Dużo pułapek. I nie mam mojego patyczka. Mojego badyla. Ale mam szyszeczki. Czy to jest jak skao? Jeszcze tam rzucimy. Nie, teraz powinno być chyba czysto. Weźmiemy jedną na wszelki wypadek, rzucimy daleko. Tu, dobra, nie chcesz tej szyszeczki, to nie. Powolutku, ostrożnie. Jest pułapka na dole. Ah, znowu było blisko. Jakby to jest tutorial. Co ja mogę się spodziewać po tutorialu? Tu coś będzie. Obrócę kamerę, może coś zobaczymy. Domostwo. Nie no, jest dobrze. Aha, przez drzwi się nie dostaniemy, jak to w Little Nightmares. Ale przez okno już jak najbardziej tak. Czuję się, jakbym grał w jedynkę, naprawdę. Te stoły, te umeblowanie. Cały czas jeden i ten sam świat. Do tego jedna i cały czas ta sama muzyka. O! No tak, bo dwójka ma w sobie coś takiego, że można grać w nią albo w koopa, albo jako dwie postacie. Ale mi teraz się przypomniało coś. Ja kiedyś, jak jeszcze w jedynkę grałem, robiłem reakcję, jak trailer dwójki wyszedł. I ja cię kręcę. To był tak nieudany film, że stwierdziłem, że go usunę. Normalnie to chyba był piąty odcinek jakiś. I później na następnym, ja już tutaj tego nie nagrywałem, bo naprawdę gra była strasznie nudna. Przepraszam cię, chłopaku. Nie chciałem cię przestraszyć.
Dobra, zostaw tą broń. Myślałem, że już do niego pójdziemy z tą bronią. A w następnym odcinku, ja już tego nie nagrywałem, był finalny boss. I ten finalny boss był naprawdę przekozak. Gdyby cała gra była tak, w tym stylu i z taką linią muzyczną, brałbym w ciemno. Ale tutaj, ta część już robi na mnie ogromne wrażenie. Znajdźki chcemy? Nie, na razie ciśniemy byle jak. Poszedł do góry chłopaczyna jedna. Biedak jeden. Naprawdę, to się będzie grać bardzo dobrze na streamach. Ej, no chłopaku, stójże! Oho. Przyjaciel? Uuu. Nikogo jeszcze tam nie było. Się znajdowały jeszcze jakieś krasnale, jakieś lampki. Co jest? Współpraca się opłaca? Coś świta w tej czaszce małej? Dokładnie. Się opłaca. Dobra, po cichu to zrobimy. Oho. Lepiej od razu iść na górę. Kolego, kolego, chodź za mną. Dobra, ty już jesteś stracony. Tu każdy patrzy tylko na siebie. To jest tak dziki i dziwny świat. No, pojedynkę naprawdę ciężko tutaj przeżyć. Współpraca znowu się opłaca. Co dwie ręki to nie cztery. Mamy kluczyk. Tu od razu zrobię przejście. Ej, chłopaczyno, naprawdę. Ciebie trzeba jakoś nazwać. Nie podoba mi się, że nazywam cię cały czas chłopaczyna. Jakieś plany? Okej, znowu podsadzka. Niech kamera zrobi wziup, wziup, wziup. O. Czyżby ty jesteś prawdziwa? Mam nadzieję, że nie. Możesz być prawdziwa, wyglądasz na prawdziwą. Szóstka, weź to. Nie jesteś prawdziwa. Na pewno nie jesteś prawdziwa.
Klucz bierzemy. I idziemy dalej. Jakbym ja się bym tutaj rozglądał. Ale tutaj może czaić się wszystko. Masz? Myślałem, że na głowę mu to rzuciłem. No zrób to, pokręć tam. Ja zdobędę klucz. Jeszcze wyżej dasz radę? A, już myślałem, że nie zebrałem, okej. Let's go, chodźmy. Myślałem, że już przez całą drogę będziemy targać to w łapach. To by było dziwne, ale z drugiej strony też ciekawe. A tutaj co było do boku? Nic. Chodź, ja tu otworzę od razu. Powinieneś dojść. Ja ci, to jest naprawdę fajna, inna gra. Przeskocz. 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 Nie przeskoczył. Ślady na podłodze. O, tym razem co tutaj? Chodź, znowu mi pomożesz. To jest... Ja cię, no co? Wyobraźcie sobie teraz mieć czat na boku. Wasza reakcja, moja reakcja. No pięknie by to wyszło. O! O, ty jesteś prawdziwy. Ty faktycznie jesteś prawdziwy. Po cichu, na nic nie stąpamy. Jak na coś nadepniemy, jest po nas. Musimy to pchać, musimy. On nas usłyszy. Oczywiście, że nas usłyszał. Holy fucker, motherfucker. On strzela! I mnie postrzelił. A chłopaczyna dalej biegł. Nawet mi nie pomógł. Dobra, idę za chłopaczyną. Się chowa, to ja też się chowam. To mogło mnie kosztować życie. Za bardzo byłem odsłonięty. Jak daleko? Jakaś dziura, proszę. Nie zajrzysz tu. Jesteś zbyt głupiutki. Nas tutaj nie ma. To tylko były myszki w lesie. Ale będzie dalej tutaj patrolował. Oni gadają.
Oni gadali. On powiedział hej. Wysoka trawa. Krucząto na drodze. Dobrze, że mamy worek na tej głowie. To przynajmniej nas gościu nie widzi. Jesteśmy jak Rambo. Tą latarką z dala ode mnie. Coś mi się tu nie podoba. Chodźmy jak najbardziej tutaj, gdzie jeszcze trawa sięga. Tam jest dziupla. Dobra, spojrzysz tu na tą trawę. O, udało się, na cichacza to zrobiliśmy. Moja postać się baguje. Gościu strzela przez ziemię, jaki psychopata. Chodź, chodź, chodź za mną. Ja nie znam drogi. Mogę zaświecić latarką? Nie mogę. Klikam L, nie działa. To tyle? Nie bagujcie się. Proszę ja was o to. Znowu przez te korzenie. Chodź. Kolego, czy ty znasz to miejsce? Czy ty wiesz, gdzie w ogóle jesteśmy? Chodź tu, twarzą w twarz, powiedz mi to. Ale nie całujcie się, na Boga, Jesus. O! Gościu sobie skacze. Poleciał od razu na dół. No byłem za wolny. No byłem za wolny, gościu mnie tak zdezorientował. Jak chcesz biec, no to biec, proszę bardzo. Nie masz amunicji. Nie masz. O, masz. Dzięki, telewizor kineskopowy. Przydałeś się w końcu na coś. Jesteś czymś innym. Wow, dobrze, że kliknąłem w ostatniej chwili. Prosto w dół.
Ale będziemy upierdzieleni później. Jaki masz plan? Chyba nie masz planu, idziesz prosto za mną. Kapuję, też nie miałbym planu w takiej sytuacji. On się już oddala, więc spoko. A! Pot mamy pójść. Myślałem, że mamy się wspinać. Jak długo my możemy być na bezdechu? Pojawiły nam się już bąbelki. Ale aimbot! Co za przeciwnik. Chodź, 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 chłopaczy, no. Jesteśmy coraz bliżej. Na trzy. Raz, dwa, trzy. Mamy osłonkę, super. I teraz nur i siur. Bąbelki, już mam bąbelki. Moje bąbelki, moje bąbelki. Czy pójście tak agresywnie? To dobry pomysł. On te kruki powinien usłyszeć. Ale nie słyszał. Może jest głuchy. Może przez to ma tą swoją latarkę. Tu jest kolejny kruk, serio. Ale gęsta trawa jest. No, do gęstej trawy to raczej bym nie zaliczył. O, co? Ja jestem ciekaw, jak speedruny z tego wyglądają. Muszą naprawdę choro wyglądać. Ciśniemy od razu do następnej. Ciśniesz. Idziesz do tych drzwi.
Wygrana w twoim zasięgu ręki. Mamy spluwę. Co ja trzymam, ty strzelasz, tak? Co my tu wyrabiamy? Co my zrobiliśmy? Co tu się odpierdoliło? To tyle. Jak przeciwnik nasz wygląda teraz? No nie zerknę, nie ma szans. Ej, to jest to wybrzeże dziwne z menu głównego. <laughs> Mam rozumieć, że chcesz popłynąć tratwą, tak? Tak, nie mylę się. To są drzwi, to nie tratwa. Gdzie nas to może nas zaprowadzić na statek. I to wtedy by się okazało prawdą, że nie jesteśmy szóstką, tylko kimś innym. A może szóstce będziemy pomagać? Coś zobaczyła. Coś zobaczyła. A no tak. To jest z menu głównego. Wow, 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 wow. To się zaraz zawali. To ma taką konstrukcję, czy to faktycznie się zawali zaraz? Nie, to się zawali, bo to jest na piachu. Wow. Dopłynęliśmy do brzegu. I guess, że to nasz przystanek. Co jest? A, nie umiem w to uwierzyć, że w takie miejsce trafiliśmy. Ja biegnę od razu. A ty biegniesz za mną? Ej, zaraz, zaraz, zaraz. Kim jesteś? Co?
O nie. Kolejne znajdźki jakieś. Wcześniej przytulaliśmy skrzaty, teraz pożeramy jakieś cienie. O, ja już myślałem, że powieszony na lince. Okej, tak jak mówiłem, będzie to na live'ie. Niestety nie umiem podać konkretnej godziny albo daty, kiedy odbędzie się live. Natomiast to jest taki preview do tego, co będziemy robić. Mam nadzieję, że wam się spodoba, albo że wam się spodobał ten film. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!